Światła zgasły o godzinie 19:00 czasu lokalnego. Reżim irański odciął internet w całych krajach, przerywając dostęp do danych mobilnych i sieci szerokopasmowych, wprowadzając całkowitą blokadę informacji. Historia uczy nas, że to cisza przed burzą, ostatni krok przed brutalnym rozprawieniem się. Ale mimo ciemności, nagrania wciąż wydostają się dzięki Starlinkowi i to, co pokazują, jest przerażające. Od kombinezonów ochronnych na ulicach po szkoły, zamienione w bazy wojskowe. Oto, co dzieje się teraz w Iranie. Jest już tak źle, że niektórzy urzędnicy rządowi błagają Francję o wizy uchodźcze. Ale zacznijmy od początku. W Iranie trwa obecnie całkowita blokada internetu i wielu ludzi spodziewa się, co nadchodzi. To już trzecia taka blokada w historii tego kraju i czas modlić się za protestujących. Dowody wskazują, że Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej używa wszelkiej broni, a protestujący tylko kamieni. Oczekuje się, że siły reżimu zastosują maksymalną presję, w tym zabijanie dziesiątek protestujących, próbując stłumić protest. Wyłączono internet domowy, dane mobilne i sieci szerokopasmowe. Ta blokada pomaga reżimowi izolować ludzi od wiadomości, przerywać linie komunikacyjne oraz poddawać ich wojnie psychologicznej i propagandzie poprzez media państwowe. Za każdym razem, gdy w Iranie blokowano internet, reżim zabijał setki protestujących. Władze wezwały również dziennikarzy z całego kraju, żądając od nich podpisania zobowiązań do nieinformowania o trwających protestach, czemu wielu dziennikarzy odmówiło, ale za to otrzymali groźby aresztowania, jeśli będą dalej relacjonować sytuację. Wiele osób, które widziały, jak reżim postępował z protestującymi w przeszłości, teraz bezpośrednio apeluje do sił bezpieczeństwa, aby zasadniczo złożyli broń i nie atakowali obywateli własnego kraju. Dotyczy to również syna byłego szacha Iranu, który wystosował taką wiadomość.
Tę bezpośrednią wiadomość.
To jest bezpośrednia wiadomość skierowana do sił zbrojnych i służb bezpieczeństwa Iranu. Wy, którzy nosicie mundur wojskowy, aby bronić narodu irańskiego i którzy stoicie teraz przed historycznym wyborem.
قرار دادید.
W czasie, gdy odważny i zjednoczony naród Iranu tworzy i zapisuje historię, moje pytanie do was jest następujące.
Moje pytanie do was brzmi:
Po której stronie historii staniecie? Po stronie przestępców czy po stronie ludzi? Kwestia nie dotyczy już tego, czy Islamska Republika, ten skorumpowany i represyjny reżim upadnie czy nie.
یا نه.
مسئله فقط زمان.
Jedyną kwestią pozostaje czas upadku, który jest bliżej niż kiedykolwiek.
W tych chwilach pisania
W tych decydujących momentach oczekuję, że wrócicie do narodu i użyjecie broni, by chronić ludzi, a nie do nich strzelać.
که به مردم pracujesz, chronisz ich.
Jak wiecie, relacjonowanie protestów na YouTube to bardzo ryzykowne zadanie, ponieważ YouTube ma zwyczaj ograniczania takich filmów. Jeśli możesz, kliknij przycisk subskrybuj poniżej. To dla nas bardzo ważne. Przejdźmy teraz do wiadomości od syna Szacha. Wezwał również Irańczyków, aby wyszli dokładnie o godzinie 20:00 czasu lokalnego, 8 stycznia 1973. Wyraźnie Ajatollah martwił się o tę godzinę i dlatego zaciemnienie internetu zaczęło się mniej więcej godzinę przed 20:00, przed tym przedziałem czasowym. Obywatele dostawali też bezpośrednie groźby od policji reżimu. Wiadomość otwarcie groziła ludziom postępowaniem sądowym i zarzutami karnymi tylko za obecność w grupie związanej z protestem i wyrażanie poglądów opozycyjnych. Nakazano również obywatelom zaprzestanie udziału w zgromadzeniach publicznych, ostrzegając, że jakiekolwiek zaangażowanie będzie traktowane jako przestępstwo. To nie jest egzekwowanie prawa, to jest polityczne zastraszanie. Islamska Republika stosuje teraz zbiorowe groźby, cyfrową inwigilację i strach, by uciszyć społeczeństwo. Reżim, który musi grozić własnym obywatelom za pomocą wiadomości tekstowych, to reżim, który stracił kontrolę. A Irańczycy nie chcą żyć w takim kraju.
To, co zaraz powiem, może was zaskoczyć, zwłaszcza że mówi to premier Izraela, ale stanowczo stwierdzam, Irańczycy należą do najbardziej utalentowanych i odnoszących sukcesy ludzi na świecie. Oczywiście jest jeden haczyk, kiedy opuszczają Iran. W Dolinie Krzemowej widzimy przedsiębiorców pochodzenia irańskiego wśród założycieli i prezesów Ubera, eBaya, Dropboxa i wielu innych wybitnych firm. Irańczycy są błyskotliwi, są innowacyjni. Więc dlaczego Iran jest taki biedny? Dlaczego bezrobocie jest tak powszechne? Odpowiedź można zawrzeć w dwóch słowach. Reżim, dyktatorzy Iranu rabują bogactwo kraju. Czy nie jest wstydem, że Iran nie inwestuje w obywateli? Zamiast tego przekierowują dziesiątki miliardów dolarów na swój program nuklearny, szerzenie terroru na całym świecie, na swoją agresję w całym Bliskim Wschodzie. Tymczasem to irański naród najbardziej cierpi. Czekam na dzień, w którym Irańczycy nie będą musieli jechać do Doliny Krzemowej, nie będą musieli tam jechać, aby budować najbardziej dochodowe firmy na świecie. Wyobraź sobie irańskich i izraelskich przedsiębiorców współpracujących razem w Iranie i w Izraelu dla dobra całej ludzkości. To moja nadzieja, to jest moja wizja i to może być nasza przyszłość.
Teraz widzimy kilka nagrań, które wciąż pojawiają się z Iranu, mimo że trwa tam blokada internetu. I wydaje się, że ludzie wychodzą na ulicę w ogromnych liczbach. Zanim przejdziemy do nagrań, chcę pokazać, jak siły irańskie przygotowywały się na dzisiejszą brutalną noc. Reżim przekształca szkoły w bazy wojskowe, by tłumić protesty. Nowe zdjęcia pokazują, że irańskie siły bezpieczeństwa gromadzą się na terenach szkół w mieście Irak, a dziesiątki motocykli i ciężarówek wypełniają dziedziniec. To liceum Imama Alego, to samo, które w 2022 roku było używane podczas protestów po śmierci Maszy Amini, zabitej w areszcie po zatrzymaniu przez irańską policję moralności za niewłaściwe noszenie hidżabu. Cóż, używają tych samych taktyk, wykorzystują szkołę jako bazę wypadową, by szybko i brutalnie tłumić protesty. Tak właśnie wygląda strach przed własnym narodem. Na innym nagraniu widzimy również, że siły bezpieczeństwa wydają się używać niekonwencjonalnej broni do konfrontacji z protestującymi w niektórych miastach. Nagranie uzyskane przez Iran International pokazuje osoby w kombinezonach ochronnych i maskach do pracy z niebezpiecznymi chemikaliami stojące na pojeździe na ulicy. Na nagraniu możemy również zobaczyć żółty trójkątny znak z ciemnymi krawędziami wskazujący ostrzeżenie przed niebezpiecznymi substancjami umieszczony na pojeździe. Na dodatek, w ciągu ostatnich kilku dni, gdy protesty nabrały większego rozmachu, widzieliśmy, jak siły bezpieczeństwa używają strzelb, by zasadniczo strzelać do protestujących, a także widzieliśmy, jak oddzielają niektórych protestujących od grupy i biją ich na nagraniu. Ale mimo tego wszystkiego wydaje się, że Irańczycy pojawili się o 20:00 i zrobili to na wielką skalę. Jak wspomniałem wcześniej w filmie, wciąż otrzymujemy nagrania z Iranu i prawdopodobnie mamy je dzięki Starlinkowi. Terminale Starlink są tam nielegalne, jednak przemycono od kilku do kilkudziesięciu tysięcy urządzeń. Zdecydowanie nie jest to nawet zbliżone do poziomu dostępu do internetu, jaki był wcześniej w Iranie, ale dzięki Starlinkowi niektórzy ludzie mają dostęp do sieci. To ci ludzie udostępniają nagrania, które widzisz na ekranie. To nagranie pochodzi ze stolicy Iranu, Teheranu. A tutaj mamy kolejne nagranie z tego samego rejonu, tylko z innego kąta, jak widzisz na swoim ekranie. Wyraźnie widać, że wiele osób wyszło na ulicę.
W całym mieście pojawiają się też transparenty z hasłem: dopóki mulachowie nie zostaną pogrzebani, ta ojczyzna nie zazna dobrobytu. I oczywiście pojawił się nowy trend, w którym ludzie, a konkretnie Iranki, dosłownie palą ajatollahów. Spójrz na to. Z tego powodu wydaje się, że niektórzy irańscy urzędnicy już przygotowują plan B. Francuski dziennik donosi, że w ostatnich dniach wysocy rangą irańscy urzędnicy starali się o francuskie wizy dla swoich rodzin. Wysoki dostojnik z klanów reformistycznych. Dotyczy to też prezydenta, który nie w pełni popiera ajatollaha. Ale on też nie ma zbyt dużej władzy, żeby wprowadzać wiele zmian, więc po prostu planuje się teraz wycofać. Ostatnio pojawiło się ogłoszenie od tego reformistycznego klanu w rządzie, o którym chyba jeszcze nie mówiliśmy. I to było ogłoszenie o daniu 7 Irańczykom, żeby nie protestowali. To pokazuje, że są osoby świadome pogarszającej się sytuacji i dlatego próbują przekupić innych, by nie protestowali. Ale wyraźnie, 7 to za mało, bo jeśli spojrzymy tylko na ludzi, którzy protestują z powodów ekonomicznych, nie zadowolą się. 7 przez 4 miesiące to po prostu za mało w kraju takim jak Iran, gdzie sytuacja pogarsza się z każdym dniem. I te pieniądze zdecydowanie nie wystarczą dla ludzi, którzy chcą zmian politycznych i społecznych w Iranie. Właśnie dlatego wielu Irańczyków słusznie wskazuje na hipokryzję. W samym 2025 roku reżim irański przemycił około miliarda dolarów do Hezbollahu, a teraz oferują 7 dolarów miesięcznie swoim obywatelom. To jasno pokazuje, dlaczego protestujący są niezadowoleni. Rząd Iranu skupia się na sprawach zagranicznych, mimo że nie może sobie na to pozwolić. Ciągle skandują śmierć Ameryce, śmierć Izraelowi, a w ogóle nie mówią o Iranie. I dlatego protestujący teraz skandują ani Gaza, ani Liban, moje życie dla Iranu. Dane gospodarcze Iranu pokazują, czemu protestujący chcą lidera skupionego na kraju. W 2025 roku produkt krajowy brutto Iranu spadł, a inflacja przekroczyła 40%. Międzynarodowy Fundusz Walutowy przewiduje utrzymanie tego poziomu także w 2026 roku. Bezrobocie w kraju zbliża się do 10%, a waluta gwałtownie traci na wartości. To bardzo zła sytuacja, bo Iran eksportuje ropę, a importuje wiele codziennych towarów. To oznacza, że jeśli waluta dalej spadnie, koszty życia zwykłych ludzi nadal wzrosną. Teraz, żeby to zobrazować, za 1 dolara w czerwcu można było dostać około 800 tysięcy irańskich rialów, a teraz zostaniesz milionerem z dnia na dzień, jeśli masz 1 dolara. Bo teraz 1 dolar to 14 milionów rialów, a jutro prawdopodobnie będzie to jeszcze więcej. I właśnie dlatego 30% Irańczyków żyje poniżej granicy ubóstwa, a ta liczba rośnie z każdym miesiącem.
I oczywiście nie możemy zapomnieć o kryzysie wodnym, który to wszystko zapoczątkował. Był to kryzys wywołany przez człowieka, powstał przez irańskie nieudolne zarządzanie, a rząd wciąż odmawia wzięcia za to odpowiedzialności. Iran doświadcza suszy, ponieważ rząd nie zarządzał odpowiednio zasobami wodnymi i rzekami. Ale zamiast zmienić te polityki, teraz obwiniają Amerykę i Izrael o manipulowanie pogodą, a Arabię Saudyjską, Turcję i Zjednoczone Emiraty Arabskie o odciąganie chmur od Iranu. Chyba tak się dzieje, gdy krajem i gospodarką rządzi teokracja. To już wszystko ode mnie. Dla Iranu to ważny dzień, więc wkrótce pojawi się więcej nagrań. Jestem Sam. Do zobaczenia w następnym materiale. Jednym z problemów przy tworzeniu takich filmów, w których pokazujemy wiele ataków dronów, nawet jeśli nie cierpią na tym ludzie ani rosyjscy żołnierze. W takich filmach YouTube zazwyczaj demonetyzuje lub ogranicza nasze materiały. W rzeczywistości w ostatnim tygodniu według YouTube'u 4 nasze filmy wojenne zostały pozbawione możliwości zarabiania. Filmy z atakami dronów lub z linii frontu są ograniczane, bo nie są przyjazne dla reklamodawców. Taka jest rzeczywistość współczesnej wojny, którą Ukraińcy toczą, próbując przetrwać. Uważamy, że warto to pokazywać, dlatego uruchomiliśmy własną platformę Business Basics, zbudowaną od podstaw i bez ograniczeń. Nie musimy zamazywać naszych ujęć z ataków dronów, nie musimy zamazywać nagrań z linii frontu i nie musimy zamazywać rosyjskich baz lotniczych, które są niszczone. Co więcej, na naszej stronie w ogóle nie wyświetlamy reklam. Dzięki temu nie musimy się cenzurować tylko dlatego, że reklamodawcom nie podoba się to, o czym mówimy. Nie finansujemy strony z reklam, finansujemy ją dzięki waszemu wsparciu. Więc jeśli jesteś kimś, kogo interesują takie materiały i chcesz oglądać nasze filmy bez cenzury oraz otrzymywać dodatkowe materiały, których po prostu nie możemy wrzucić tutaj na YouTube, to koniecznie dołącz do nas na basicsinsider.com. Kliknij link w opisie lub zeskanuj kod QR na ekranie. Dołączając, zyskujesz dostęp do wszystkich dotychczasowych i przyszłych materiałów. W ten sposób wspierasz nasze relacje i kanał. Dziękujemy. Mam na imię Sam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.